Dzisiejsze święto służy temu, ażeby przypomnieć wszystkim, że wam po prostu zwyczajnie w życiu potrzeba szacunku, miłości, wsparcia, radości. I między innymi po to też dzisiaj to spotkanie organizujemy. Dziękuję panu Marianowi, że zaczął od takiego właśnie wstępu. Ma być to święto radosne.
A teraz czas na nas! Jedziemy!
Tylko tak głośno, głośniutko.
Woo!
Jesteście gotowe czy nie? Tak się bawi, tak się bawi! Lecimy Dzień Kobiet dwa tysiące dwadzieścia pięć, poszło! Ach, serce! Będę w telewizji, hej!
Szanowne panie, w tym y, szczególnym dniu pozwolę sobie jeszcze tylko jako mężczyzna i przedstawiciel y, grupy męskiej razem z panem Romanem na czele złożyć paniom najserdeczniejsze życzenia. Naprawdę wszystkiego. Bez was, bez was w ogóle nie, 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 nic by nie istniało. Bez was my, mężczyźni, siedzielibyśmy dalej w piaskownicy. Bez was właściwie no nie ma takiego słowa, nie, nie mogło być bez was. Dziękujemy wam, kochamy was, jesteście piękne, każda i życzymy wam wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia. Zdrowia, panie Romanie, nie? Nie też, zdrowia też. Wszystkiego dobrego z okazji Dnia Kobiet.
Jestem z ciebie taka dumna.
Drodzy Państwo, przed Wami wystąpili pani Agnieszka Weiss, pan Paweł Gwizdała. Jeszcze raz. Głośno, głośno, naprawdę.
Pan Roman.
Dziękujemy ślicznie za przecudowny występ.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.